No dzień dobry. Już po połowie marca, ale było zimno. Był mróz, był śnieg, był lód. I troszeczkę w tym roku spóźnione, ale jednak trzeba przeprowadzić nawożenie. Zobaczcie, wszystko to, co tu widzicie, wymaga składników pokarmowych. Tak. Kiedyś one by były zbędne. Świat był idealny. Było dużo ptaków, było dużo zwierząt. Nie było tych wszystkich ozdobnych tutaj krzaczków. Był las, były brzozy, albo była łąka, po której pasły się jelenie, żubry, sarny, zające. I wszystko jakoś tak samo się nawoziło. Rośliny miały na korzeniach grzybnie, tak zwierzęta po zjedzeniu załatwiały się, wszystko zostało tam, gdzie było. Wszystkie gałęzie, co spadły, wszystkie liście, wszystkie łodygi, wszystko zostawało w tym samym miejscu, w którym urosło i samo siebie nawoziło przy pomocy tak zwanej mikoryzy. Ale świata nie mamy idealnego. Ja też zwariowałem i chcę mieć takie piękne koniki, chcę mieć lawendę przeciw kleszczom, chcę mieć takie piękne świerki na nodze, chcę mieć byliny, chcę mieć hortensje. No i co najważniejsze, chcę mieć rododendrony. Piękne. No ale ja je tu przywiozłem, ja je tu skazałem na ten pobyt. One tu nie występowały naturalnie i im ta gleba i zasobność tej gleby nie pasuje. I nie mamy wyjścia. My jemy tabletki. Tak, Michalina? Rzadko, ale jemy. Tak. I nasze rośliny też powinny, powinny jeść. Zobaczcie, tu tylko przygotowałem parę, parę takich przykładowych pojemników z tymi nawozami. Każdy służy do czego innego, każdy można stosować w innym terminie. No można się po prostu pogubić i oszaleć. Są nawozy naturalne, są nawozy mineralne, są gnojówki, są biohumusy, są wyciągi. Ogrom, ogrom tego. I słuchajcie, żeby wam było łatwiej, napisałem też taki kalendarz, żeby się w tym wszystkim nie pogubić. Napisałem, jak zrobić gnojówki, jakie to mogą być gnojówki, kiedy nawozić. I mamy tabelkę. Nawożenie podstawowe, nawożenie organiczne, nawożenie sztuczne, pogłówne, obornik granulowany, humusy, wyciągi, nawożenie dolistne. Jest to wszystko w jednej, w jednej tabeli. Są rośliny. I teraz tak, nie namawiam was do stosowania wszystkiego naraz. Macie swoje upodobania. Jedni wolą nawożenie tylko mineralne, drudzy wolą nawożenie tylko organiczne przy pomocy gnojówek, humusów.
I nic tu nikomu nie każę. Ważne, żeby wiedzieć, że na przykład nawozy naturalne w postaci obornika najlepiej stosować jesienią, tak? A nawozy mineralne, te podstawowe dawki najlepiej stosować w połowie marca, tak by nawóz miał czas nawet przez te ściółki włókniny rozpuścić się i przedostać do systemu korzeniowego. Jeżeli dopiero brakuje tych składników pokarmowych albo nasze rośliny dalej wyglądają kiepsko, możemy zastosować nawożenie dolistne, sztuczne, możemy zastosować gnojówki, możemy zastosować oborniki, ale już jako forma uzupełniająca. A tu są tylko terminy, kiedy, kiedy i przy jakich roślinach możemy to zastosować. To nie jest nakaz, to nie jest przykaz. Czyli wy musicie zdecydować, jakie nawożenie i kiedy zrobicie i co jest waszym roślinom potrzebne, bo ja do waszych ogródków zaglądał nie będę, bo po prostu nie zdążę. Prawda, Michalina? I dość tego gadania.
Tak jest.
Także kalendarz służy tylko do tego, by nakreślić terminy i sposoby nawożenia. Kiedy rośliny wasze potrzebują tego nawożenia, możecie to nawożenie uzupełniać, ale są dwie główne zalety tego, że nawożenie organiczne obornikiem przede wszystkim jesienią, nawożenie mineralne to główne przede wszystkim w połowie marca. Reszta nawożeń, reszta tych nawozów, ich zastosowanie zależy już tylko i wyłącznie od Was. Ja już sobie tu wsypałem taki podstawowy nawóz YaraMila Hydrokompleks, który jest nawozem wieloskładnikowym, wolno działającym. Jego działanie jest około trzy miesiące. Także będę rozsypywał to na grządki. Jeżeli uznam, że w ciągu lata tam jakimś roślinom brakuje składników pokarmowych, bo blade albo nie rosną, to któryś z tych nawozów zastosuję jeszcze jako nawożenie pogłówne. Michalina, ja już idę. Zmęczyłem się mówić, wolę siać. Przy niektórych roślinkach troszeczkę dłużej czasu spędzę i po prostu je specjalnie troszeczkę więcej podsypię, bo jodełka nie wygląda za dobrze po tych okresach suszy. Brakuje jej tu czegoś, przyrosty miała zbyt krótkie. Te rośliny, które posadziłem niedawno, też się przy nich trochę zatrzymam, dam im trochę więcej, żeby w konkurencji z tymi innymi, które tu dłużej rosną, mogły sobie szybciej poradzić. A tak korzenie tych roślin, wierzcie mi, są po całym terenie. Także nie trzeba pod każdą z osobna sypać ten nawóz, tylko sypiemy wszędzie. Korzenie są wszędzie.
I mamy całą grządkę posypaną. No temu dam trochę mizerny jednak na tyle lat. Dam troszkę więcej. Sypię na to wszystko, co tu jest. Czy to są liście, czy to są łodygi, czy goła ziemia, czy kamyczek, czy kora. Ten nawóz będzie miał czas się rozłożyć. Na razie nie grabię, jest mokro i niech tak pozostanie. Będzie mniej chwastów nie wypuszczało. Dopiero jak zrobi się mocno cieplej, że byliny zaczną rosnąć, wszystkie roślinki cebulowe wypuszczą. Nie będę wtedy już deptał po nich. Ładnie to wszystko zgrabię, wypielę i moment to wszystko zarośnie. Idziemy dalej. Można sypać, jak pogoda sucha, po krzaczkach, jak widzicie, po liściach, po igłach. Ten nawóz wiatr wstrząśnie i będzie wszystko dobrze.
Teraz króciutko, zmęczyłem się o poszczególnych nawozach, o niektórych. Azofoska. Super rzecz. Pod warzywnik. Tak jak widać na obrazku. Mocznik. Bardzo mocny nawóz azotowy pod słabo rosnące na przykład drzewka owocowe. Siarczan amonu. Bardzo dobry pod rośliny zimozielne, rododendrony i iglaki, które słabo rosną. Saletra amonowa. Jak coś nam na przykład kwiatki jednoroczne, bardzo dużo żeśmy ich posadzili, no i rosną słabo. Można dać sporo saletry amonowej lub trawka ma żółte place. Szybko zadziała, już po trzech czterech dniach widać efekt. Yaramila, hydrokompleks nadaje się pod cały ogród, zarówno na trawę, jak i do krzewów. Nawóz do borówek. Specjalny zakwaszający nawóz do borówek z mikroelementami. Możemy posiać do hortensji, nawet tak, żeby wybarwić hortensje na niebiesko z różowych. Tak, tu mamy nawozy biologiczne z pokrzyw, bardzo chronią przed chorobami i szkodnikami przy okazji. Tutaj jest taki probiotyk dla ogrodu, nawóz, e, okazałe kwiaty do róż, czyli żeby nam kwiaty dobrze, dobrze kwitły. Też z mikroelementami na pewno jest tu dużo fosforu, dużo potasu, żeby dużo tych kwiatów powstawało. Tak, bukiety kwiatów do hortensji, żeby były jak, jak najładniejsze, bo mamy dwie, możemy się poświęcić i ładnie te roślinki podlewać. Nawóz do trawników z mączką bazaltową, nawozy do trawników z mchem, yaramila do trawników. Także wybór jest przeogromny, przeogromny. No i oczywiście oborniki, które najbardziej Wam wszystkim polecam. Jeżeli ziemia jest biologicznie czynna, wystarczą minimalne dawki nawożenia i rośliny tak samo dobrze rosną, jak przy wysokim nawożeniu mineralnym. Do zobaczenia.